Cześć, witajcie, mam na imię Asia i zapraszam Was na mój kolejny film. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy i nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zapraszam Cię do subskrypcji oraz pozostawienia po sobie śladów w postaci łapki w górę i komentarza. Jak widzicie, mam już skończony ten kolorowy sweter, który jest bardzo prosto robiony, ponieważ robiłam go ściegiem pończoszniczym, albo tak jak ja na niego mówię, ściegiem gładkim prawym, ponieważ w pierwszym rzędzie robimy oczka prawe, a w drugim rzędzie oczka lewe. Sweterek robiony jest od dołu, przy czym na dole nie ma w ogóle ściągaczy, tak samo przy rękawach też nie ma ściągaczy, jest tylko plisa. Plisy robione ściegiem francuskim, czyli same oczka prawe, zarówno w pierwszym rzędzie, jak i w rzędzie powrotnym, same oczka prawe robimy. I tak powstaje ten ścieg francuski. Nie odejmowałam oczek na podkrój szyi, czyli po prostu były oczka prosto zamknięte. Ja tutaj też go nie wykańczałam niczym, żeby było, żeby tak mi się podwijały te oczy, te, ta, ta włóczka. Rękawy też zrobiłam takie szerokie, nie, nie dodawałam oczek na rozszerzenie rękawa. Także sweter jest z czterech elementów, z czterech prostokątów, które są zszyte ze sobą. Sposób, w jaki zszywałam, jak wyliczałam oczka, pokazałam w poprzednim moim filmie. Także sweterek może wykonać osoba, która też jeszcze nigdy nie robiła takich sweterków. Jest, jest on po prostu bardzo prosty do wykonania. Włóczka, no włóczka to jaką chcecie sobie wybrać, to wybierzecie, bo w sklepach jest mnóstwo propozycji różnych włóczek, różnych kolorów, o różnym składzie. To już zależy od tego, na co Was stać i jakie są Wasze preferencje. To tyle, jeżeli chodzi o ten sweterek. Co jeszcze u mnie słychać? Jak mówiłam jeszcze w poprzednim filmiku, yy, miałam zamiar spruć ten czerwony sweterek, w którym już dawno nie chodziłam, nie używałam, i, i zrobić z niego na szydełku jakieś pudełka, czy, czy worki, czy, czy coś w tym rodzaju, żeby mieć w czym przechowywać swoje włóczki. I w zasadzie już sprułam, także mam takie precelki porobione. One są już wyprane i wysuszone, także jeszcze mi zostaje zwinąć te precelki w kłębuszki i będę robić z niego, tylko to będzie na szydełku. Nie wiem jeszcze dokładnie, co zrobię, czy zrobię takie worki, torebki, jeszcze nie wiem, jeszcze się zastanowię. Ale to będzie pewnie dopiero w przyszłym roku, bo jak wiecie, mam jeszcze do skończenia ten mój sweterek w serca, co robię, i taki jeszcze jeden sweterek, w zasadzie bluzeczka, bo robię go na cienkich drutach tym wzorem, który powoduje, że sweter się robi krzywy, czyli tak zwany krzywy sweter. Także to pewnie dopiero w przyszłym roku do tego siądę.
Co jeszcze? Chciałabym jeszcze podziękować za Wasze y, komentarze, y, co zrobić z tymi moimi serwetami czy tam obrusami, które mam poplamione. Rzeczywiście można będzie to ufarbować. Może nie będę tego pruła, bo wygrzebałam jeszcze jeden mój obrus. To jest taki dosyć prosty, też na szydełku. Taki geometryczny, takie wzory, kwadraciki w zasadzie. Tak on wygląda i on też ma niestety plamę. W sumie to jego całego by trzeba było ufarbować i tak. Zaraz gdzie wam znajdę tą plamę. A, jest ta plama. O, ja niestety nie jestem w stanie tej plamy sprać. A może tak będzie ją widać bardziej. I w ogóle, w ogóle ten obrus to on jest biały. Niestety on takiego koloru nabrał, że już jest taki bardziej biało-szary. <laughs> I też myślę, żeby go właśnie ufarbować. Tylko ja chyba w herbacie nie będę go farbować, ponieważ ta plama jest dosyć ciemna. Ja go chyba ufarbuję w kawie. Ale to jeszcze muszę się doczytać i dokładnie dokształcić, jak to się robi. Żeby mi się to fajnie ufarbowało, żeby nie wyszło, że w ogóle będzie do wyrzucenia. <laughs> Bo obrusik jest też bardzo fajny. Mam opis wykonania, w zasadzie schemat wykonania tego obrusu na moim blogu, więc umieszczę Wam link do tego. I też będziecie mogli sobie taki właśnie obrusik wykonać sami. I co jeszcze mam dla Was? Taką ciekawostkę, ponieważ zapisałam się do szkoły dziergania. Tak stwierdziłam, że powinnam się nauczyć dziergać. A dlaczego tak stwierdziłam? To może wrócę do początku. Ja zaczęłam prowadzić mojego bloga w dwa tysiące dwunastym roku. Na YouTubie mam kanał od dwa tysiące trzynastego roku. I tak jak ja robię, jak ja dziergam, to mi się wydawało, że ja, pot-, że ja potrafię dziergać, no nie? Bo już tyle lat dzierga-, dziergałam, zrobiłam trochę tych swetrów, trochę obrusików i tak dalej. I mi się wydawało, że, że umiem. Ale jak w dwa tysiące trzynastym roku weszłam na YouTube, jak zobaczyłam szczególnie te angielskie, y, filmiki, jakie były, to tam była cała dyskusja, ponieważ y, ja się dowiedziałam, że są w ogóle jakieś style, że, że jest wschodnioeuropejski, kontynentalny i w ogóle, że to się zupełnie inaczej robi. Mi się wydawało, że zawsze jest tylko jedna metoda. Kiciuś mi tu rozrabia. Że są tylko oczka prawe i oczka lewa i najważniejsze jest to, jak te oczka prawe są zrobione, bo one są oczkami otwartymi i one tak się mają układać. Nieważne jak, go, jak się robi te oczka, one mają być otwarte i się w odpowiedni sposób układać.
No ale ponieważ pamiętam tamtą dyskusję, po której ja się tak poczułam trochę, jakbym nie umiała robić. Później jak wróciłam od niedawna, w tamtym roku z powrotem do kręcenia moich filmików na moim kanale, to też tak jeszcze przejrzałam wszystkie inne filmiki innych dziewczyn, które robią na drutach. I już jest taka totalne odcięcie jest, że jest tylko jeden styl, drugi styl, jeden to jest niemożliwy do zrobienia, w ogóle nie powinno się nim robić, inny jest najlepszy i tak dalej, że tylko sweterki od góry się robi, że nie robi się od dołu. No, swetry się różnie robi, robi się i od góry, i od dołu, i można po skosie robić, można robić w ogóle w częściach, w różnych częściach, można robić też od środka do zewnątrz, także metod robienia swetrów jest mnóstwo. Ponieważ ja miałam taką, tak, taki trochę niedosyt, że, że niby nie umiem robić na drutach, to się zapisałam do szkoły, a w zasadzie do akademii, Akademii y, Dziergania. Y, Ona prowadzona jest ta akademia przez y, Izę Jagosz. No już jestem po pierwszym kursie i muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, jak Iza prowadzi ten kurs. Niby sporo rzeczy wiadomo się wie, ale taka usystematyz-, takie usystem-, usys-, usystematyzowanie wiedzy jest bardzo dobre i przydatne. Także będziemy dziergać nasz pierwszy sweter. Tam dziewczyny zdecydowały, że chcą pierwszy sweter. I bardzo dobrze. <laughs> I co, i z czego ja będę dziergać? Ja będę dziergać ten mój pierwszy sweterek z włóczki, którą właśnie kupiłam na stronie od Izy Jagosz. To jest Glisy. To jest kolor zero siedem, czyli tak zwana, tak zwany kolor truskawkowy. On nie jest taki typowo czerwony, taki trochę może ciemniejszy od czerwonego. Ta włóczka, ona jest przeznaczona, zaraz Wam powiem, przeznaczona jest na druty cztery do sześciu nawet, ponieważ można je robić z tej włóczki z pojedynczej nitki. Z pojedynczej, zaraz Wam tu wyjmę, bo ja tutaj już próbki robiłam. Z pojedynczej nitki albo z podwójnej nitki, bo to wszystko jedno jak się robi. To już jak kto chce. Co jeszcze mogę tu powiedzieć, co jest w tej włóczce? To jest dosyć ciekawa włóczka, bo jest czterdzieści procent merynosa, wełna merynos, dwadzieścia procent alpaka i czterdzieści procent jest poliamidu z recyklingu. Moteczek ma pięćdziesiąt gram i ma około dwieście dziesięć metrów bieżących w pięćdziesięciu gramach jest tego moteczka. Włóczka jest taka trochę... Zaraz może ja nowy kłębuszek wezmę.
Ma takie włoski. Także tam dziewczyny mówiły, że mogą być także dla osób początkujących. No ja bym jej nie wzięła dla osób początkujących ze względu na te włoski. Co to jest jeszcze ciekawego? To jest taki kolor trochę ciemniejszy, ale tutaj w tej włóczce, nie wiem czy będzie widać, jest taka niteczka, ona ma czarny kolor. I ona idzie właśnie przez całą długość tej włóczki. Ciekawe, czy w innych kolorach tej włóczki też jest ta niteczka czarna, czy, czy, czy nie. <laughs> Właśnie to jest ciekawe. Jeżeli znacie tą włóczkę, to mi napiszcie, czy w innych kolorach y, też tu w tej niteczce jest taka nitka przewodnia. Ona jest, ona ma kolor czarny. Czy w innych kolorach, jak jest biały kolor tej włóczki, to czy, czy też jest czarna? Nie sądzę. <laughs> Ale to właśnie taka ciekawostka z tej włóczki. Kiciuś mi tu rozrabia cały czas. No i cóż, no i po, pierwsi, po pierwszym kursie ja zaczęłam robić... Gdzie ja to mam? Gdzie ja to mam? No widzicie, wsadziłam, o jest. Zaczęłam robić próbki i właśnie na pierwszym kursie było na temat tego, że zależy z jakich drutów się robi, jakiej grubości drutów. To różne, różne, różne próbki mogą wychodzić, różne wielkości. Tutaj, jak mówiłam wcześniej, ta włóczka jest dedykowana na druty cztery sześć, ponieważ można ją robić z dwóch niteczek albo i więcej nawet, więc to też zależy jak się robi, jak, jaki my mamy nacisk na drut, może nie na drut, tylko na niteczkę, jak, jaką siłą upuszcz-, yy, trzymamy niteczkę podczas dziergania. Ja zrobiłam tutaj, mam próbkę na drutach numer cztery, bo ja robię z pojedynczej niteczki. Próbka mi wyszła taka bardzo, w ogóle taka mgiełka wyjdzie, to nie będzie sweter, tylko taka bardziej bluzeczka. Niestety na drutach numer cztery mi się nie za bardzo to podoba, ponieważ ja robię trochę luźno. Jak dla mnie to jest taki trochę bardzo rozlazłe są te oczka i za bardzo prześwitujące. Dlatego zrobiłam drugą próbkę i tą drugą próbkę mam już na drutach numer trzy i pół i ta mi się bardziej podoba. Oczka są bardziej takie wyrównane, bardziej proste. Te dziurki są mniejsze i mi się bardziej podoba. Natomiast jeżeli chodzi o zbicie tej dzianiny, to ona w zasadzie nie jest wcale, jest taka sama prawie jak, nie prawie, w ogóle jest taka sama jak robiona na drutach numer cztery. Ale po prostu ta mi się bardziej podoba, więc widzicie, będę robiła na drutach numer trzy i pół, chociaż tutaj y, zalecane jest między cztery a sześć, czyli minimalne druty to cztery milimetry, a ja będę robiła na trzy i pół, ponieważ ja tak trochę luźno robię. Czyli jak ktoś robi bardziej ścisło, to pewnie będzie mu lepiej robić na grubszych drutach. Także widzicie, to też było w pierwszej lekcji, że to jak robimy, jakimi drutami robimy, ma, ma duży wpływ na to, jaka będzie, jak będzie wyglądała nasza robótka. Także można się posiłkować tym, co jest na to, co producent pokazuje na, na metce, ale tak naprawdę zawsze trzeba robić włóczki, ponieważ ja spotkałam się na kilku blogach, widziałam na kilku filmikach, że ktoś tam nie robi próbek i, i mu to wypa- i bardzo dobrze mu to wychodzi. Dobrze. Mi się też zdarzyło, że parę razy nie zrobiłam próbek i się udało, ale większość moich swetrów, jakie przerabiałam i nie zrobiłam próbki, niestety musiałam pruć. <laughs> Także zalecam robienie próbek, sprawdzenie, czy na danych drutach, jak to nam, jak będzie nam wyglądać nasz sweterek, bo to jest taka pierwsza podstawa. Ja zawsze próbki robię, widzicie, takie szerokie. Bardziej patrzę, ile będzie oczek, ponieważ im więcej zrobię na szerokość, tym będę miała większe, lepsze, dokładniejsze wyliczenie szerokości, ilość oczek, jaką potrzebuję na szerokość swetra. Bo jak zrobię taką malutką, malutką próbkę, no to wiadomo, no i później może wyjść, że sweterek jest albo za duży, albo za mały. Tym bardziej, że i tak podczas robienia y, zawsze się y, mierzy dokładnie. Zrobiło się, ja wiem, z dziesięć centymetrów sweterka i tak rozkładam i mierzę, czy rzeczywiście mi to wychodzi tyle, tyle ile ma wyjść. Jak wychodzi trochę inaczej, no to się pruje, robi od nowa, przelicza się od nowa, bo widocznie źle przeliczyliśmy próbkę. Nie, nie czekam do tego, aż zrobię cały sweter i wtedy dopiero mierzę, <laughs> bo tak jak są, y, słyszałam na niektórych właśnie waszych filmikach, że robicie tylko od góry, bo tu od razu możecie sobie zmierzyć. Nie, ja robię od dołu i też od razu mierzę, y, zanim nawet zrobię przód czy tył, bo ja zawsze zaczynam od pleców i tak zawsze mierzę w czasie robienia, czy mi to wychodzi dobrze na szerokość ten sweterek, bo on zwykle na dole, tam gdzie mamy ściągacz czy plisę do, na dole, zwykle jest trochę y, węższy niż jak się robi wyżej. Ten sweterek też producent zalecał na druty numer pięć, a ja robiłam na czwórkach, więc to też wszystko zależy od tego, jaki mamy nacisk, jak robimy nasz sweterek. Także to, to tyle. Tam było parę zajęć jako prace domowe, więc też przejrzałam, próbkę zrobiłam i czekamy na następne lekcje. <laughs> Ciekawe, czy dają dy- dyplomy. Nie doczytałam, czy dają dyplomy po tej akademii, ale przynajmniej będę miała pewność, że skończę akademię, czyli okazuje się, że umiem robić na drutach. <laughs> Dobrze, także to tyle, co bym chciałam dzisiaj powiedzieć. Dużo się u mnie nie działo.
Ale mam nadzieję, że ciekawe było dla Was, że wstąpiłam do Akademii. Ja też jestem właśnie ciekawa i, i, i taka zaaferowana tym, że się uczę robić na drutach, bo tak to się nie uczyłam nigdzie w żadnej akademii, tylko podglądając to, jak moja mama czy babcia robi, albo ucząc się z książek i samemu, w zasadzie większość, co się nauczyłam, to sama się nauczyłam, czyli taki samouk był ze mnie. Także teraz y, pokaże mi ktoś, jakiś specjalista, jak się robi, także <laughs> y, lekcje są bardzo fajne, muszę Wam powiedzieć, bardzo fajne, także ci, co zapisali się, to też y, są zadowoleni. No dobrze, to tyle, co mam, na, co mam dzisiaj dla Was. Jak już mówiłam na początku, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania moich filmików, do łapki w górę. Będzie mi bardzo miło z tego powodu. Na komentarze zawsze staram się odpowiadać, jak nie od razu, to później. Także dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia. Cześć!